To ja, Dominiczek. Rola główna ja i moi przyjaciele. Zapraszam. Uwaga! Wszyscy mówią cheese. Znowu robimy zdjęcie. Przesunę się jakoś tutaj. Uwaga! Na trzy. Raz, dwa, trzy. Cheese! Pstryk! Juniorki były na placu zabaw. Chłopaki z dziewczynkami robiły zdjęcia dla Zuzi mamy, dla Poli mamy i dla Zosi mamy. No bo te mamy były w świetlicowej szkole dla dzieci ludzi. Gotowe! O, spójrz, kogo mamy tutaj, Dominik. O, pokażemy wam, co tam gdzie dla tych mam, no dziewczyn. Bo dziewczyny mają swoje mamy, ale ja też mam w ogóle mamę, ale nie wiem, gdzie ona jest i nawet zostawiłam w jakimś kamionu. Ale zobaczmy. Pierwszy to Zajęczynca Zuzia. To moja mama. Fajna. Drugie. Sowa Zosia. Moja mama. I hej, Pola. Jakoś oczy zrobiła źle. No jak? Popatrz. Każdy słodziak ma tak. A twoja mama tak. No co, tak wymyśliłam. Hej. Jest skrzynka. Trzeba no jakoś przejść przez bramę. Przez tę bramę trzeba jakoś przejść. <coughs> Przez jaką bramę, o czym opowiadasz, Zuzia? No popatrzcie. No naprawdę. Wy tam czekajcie, a ja z Zuzią pójdziemy. O. A gdzie mówię, że jest ta skrzynka? O tu. O tu? Co ty opowiadasz? To jest tylko pudełko po miętach. Nie.
To jest skrzynka. I popatrz, jakich tyle rzeczy. Trzeba je tylko schować i będzie mieli drobiazg. O, super. Fajnie. I co? To jest skrzynka? No tak. Ktoś taką zrobił sobie. Dla dzieci, którzy chcą schować listy. Super. Tutaj kilka dni aż do niedzieli. Upsa la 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 la. Juniorzy były w niedzielę, ale chcieli zobaczyć sobie szkołę. Na te listy. No kiedy odbierze ten listonosz listy? Lucuś, spokojnie. Coś tam jedzie. Ui! Ej, coś tam zabiera! Listy, to chyba jakiś... To listonosz! Listonosz? Mój tata jest listonoszem. Właśnie, że nie. He? A dlaczego? Chciałem, pokażę wam film. Ale o czym opowiadasz? Jaki film? O tym, że oni walczyli ze sobą. <laughs> O czym ty opowiadasz? Chyba powiem drugi raz. O czym ty opowiadasz? Na szczęście mam komórkę. A raczej kamerę. Bo mam ich przeczucia masek. <gasps> Masek? To tylko maski. Maska ninja i maska Transformersa. Nie, to są maski. Zaraz pokażę wam film. Widzom też pokazałem. Patrzcie. Muszę to wyświetlić. Wyświetlić. Jak wyświetlić? Widziałem nawet drugą bitwę. Naprawdę? Tak. Nie uwierzycie. Starą nie pokażę, ale to nowo pokażę. Nikt mi nawet nie uwierzy. Może my też uwierzymy. No to gotowe. Ha! Nie będziesz władzą nad światem, Lucek. <laughs> Ale wpadłeś w pułapkę.
Oglądaj strony. Ła, a ty tutaj sobie czekaj. Patrz na strony. Zdejmuję ci maskę. Ha, ha, ha. Patrz na to. A, ja się tego boję. Ha, ha, ha. Patrz na to. Nie ruszam się. No patrz na to. A ja w tym czasie będę władzą nad światem. Kui, kui, co powiedziałeś? Będę władzą nad światem. Kui, nie, nie. Muszę jakoś powstrzymać. Pomóżcie mi, widzowie. Powstrzymać tego potwora. Ła, ła. Proszę, bohaterze, maska! Zaraz go pokonam. Mogę się ruszyć, nie myśl o tym wampirze czosnku. Super Zinx. Oni byli Super Zinxami. Hej, to jeszcze nie koniec! Kabum! Ej, maska! Ua! No dobra, znowu pokonałem świat. No i wiecie, dlaczego musiałem wam pokazać. No rozumiemy. Widzowie, dziękuję, że uwierzyliście w poprzednim odcinku 9 maja. Kolwiek zapomnę. Mina. Wiecie? Zostawcie dla mnie łapkę w górę i subika. A my się widzimy w Dniu Dziecka. Do zobaczenia! Cicho, ja teraz mówię. Pa. Nara, pa. Dobra, ty możesz zakończyć. Koniec.